Hej, cześć moje drogie bliźnięta, witam Was na czytaniu, na relację. Tu Droga Duszy oczywiście. Będzie to czytanie ogólne, dlatego bierzcie do siebie to, co z Wami rezonuje, a resztę zostawcie, jak nie tym razem, to następnym. Dla niektórych będzie przemawiała, do niektórych będzie przemawiało <laughs> całe czytanie, dla innych będzie tylko część, <clears throat> dlatego musicie wyłuskać, co tam jest dla Was w tym czytaniu. Nie przymuszajcie się do niczego, niczego nie przystosowujcie do siebie na siłę, bo to jest po prostu czytanie ogólne i jest niemożliwością, żeby z każdym rezonowało. No to już chyba wiecie. Słuchajcie, w co będziemy zaglądać? W to, co jest w relacji, zrobimy wyrocznie, taką kartę, która będzie nas naprowadzała i jeszcze podsumowanie też z wyroczni, także trochę tego będzie. Co mamy w tej pierwszej karcie? To jest wyrocznia i tu mamy naprawę. To jest wyrocznia ziół, bardzo fajna, bardzo lubię zioła. Staram się dowiedzieć o nich jak najwięcej. Skrywają wiele tajemnic. Dlatego też nabyłam właśnie taką wyrocznię ziół, bardzo przyjemną. Ale okej, <laughs> przechodzimy do sedna. To jest naprawa. Naprawa i to jest właśnie żywokost. I żywokost mówi nam, że jest to czas łączenia więcej niż jednego elementu w celu poszukiwania ulepszeń. Ja Wam to przeczytam, ponieważ w tej chwili możesz nie mieć wszystkich potrzebnych elementów, zasobów lub informacji, więc szukaj, eksploruj i zbieraj wiadomości, dowiaduj się co i jak, bo być może czegoś nie wiesz. Jeśli zwrócisz większą uwagę na przeszłość i przedstawione Ci lekcje, wtedy sukces i przełom mogą nadejść trochę szybciej. Teraz nadejdzie zakończenie projektu lub sytuacji i koniec cyklu. Jeśli chcesz rozpocząć coś nowego lub zmienić w jakikolwiek sposób, wkrótce powinieneś być w stanie. Możesz iść w dowolnym kierunku, ponieważ kończy się dla Was jakiś cykl. Cykl, czyli coś dużego i będziesz wybierać teraz drogę. Wybierał, wybierała albo w lewo, albo w prawo, co robisz. To już będzie zależało od Ciebie, ale ważne, ażebyście brali lekcje właśnie z poprzednich jakichś doświadczeń. Być może w czymś jesteście, to akurat tu robimy na związek, na relacje. W I powinniście albo z tej relacji na przyszłość wziąć naukę, albo żeby zadziałać w tej relacji, wziąć tą lekcję z czegoś, co zdarzyło się już wcześniej, już kiedyś. Pamiętajcie, że relacja nie tylko dotyczy relacji romantycznych, ale może to być też relacja z kimś bliskim. Choć zazwyczaj pokazuje się tu właśnie relacja romantyczna. Ok, odstawiam sobie tą kartę tutaj na bok. Nie mam tyle miejsca, żeby... Albo o, już wiem, tak jak przy poprzednim czytaniu tu sobie położę i będzie ją widać. Nadaje nam ton całego czytania, ale także może wpływać w Waszym życiu, nadawać właśnie taki ton na ogólnie, na różne sfery życia, tym bardziej, że tu jest zamykanie jakiegoś dużego cyklu. Co mówi nam relacja? To jest siódemka mieczy. I siódemka mieczy, trzeba być szczerym samemu ze sobą, rozjaśnić coś i wyjaśnić sobie, ale sobie wewnętrznie, samemu sobie ze sobą. Tu jest też takie uciekanie po ciemku, po cichaczu, zbieranie swoich rzeczy i odchodzenie gdzieś, nie wiadomo gdzie. Albo unikanie też jakiejś odpowiedzialności, unikanie być może spotkania, odejście. Odejście to jest wielokrotnie odejście, czasami oszustwo, czasami złodziejstwo, ale to jest takie czmychanie po prostu, jakby się nie chce tłumaczyć, mam już dosyć, odchodzę. To są też zdrady, to są też zdrady nie tylko w relacji, ale w relacji z kimś bliskim w sensie partnera, ale ogólnie zdrady współpracowników, powiedzmy, różnego typu, oszustwa i kłamstwa, aczkolwiek zdrady typowo w związku tak samo. Także tu jest odejście od czegoś, nie chcąc wyjaśniać sprawy, ale w tej karcie trzeba być właśnie szczerym wobec siebie i powziąć jakieś postanowienia. To jest właśnie też przeprowadzka, więc może się coś takiego u Was w związku pojawić, może być wyprowadzka, ale najbardziej właśnie też jest to odejście. Ale takie bez tłumaczenia się, wiecie, tak uciekam, zamykam drzwi, biorę swoje rzeczy i wychodzę, jeżeli to jest związek nieformalny i znikam, o, po prostu znikam. Co wasz partner, partnerka, po prostu osoba, o czym myśli? Tu jest, wiecie co, to jest rycerz kielichów. I rycerz kielichów często kojarzy się z takim właśnie lovelasem. Ale ta osoba tu myśli właśnie o, może to być randka, może to być spotkanie, może to być zaproszenie, ale to jest też często taka przemiana emocjonalna.
Ale być może ta osoba myśli o spotkaniu, o jakimś mile spędzonym czasie. Ale trzeba brać pod uwagę, że jest to też karta właśnie takiego lovelasa, bo on coś oferuje, ale do końca nie wiadomo co i potrafi rozkochać w sobie, a później na przykład odejść. Co wy macie w głowie? Wy się chronicie tutaj. Ja będę tak wyciągać te karty, ponieważ nie mam tyle miejsca i będę wam pokazywać. Wy tutaj się chronicie. To jest czwórka buław, to jest dom, to jest bezpieczeństwo, to jest nie dam, nie dam, bo to jest moje. To jest moje, co mam, moje serce chronię. Siebie chronię. Nie chcę jakby się narażać. Być może ktoś chciał jeszcze raz coś wejść w związek albo coś naprawiać. Albo po prostu wejść jeszcze raz do tej samej rzeki, a wy się tu chronicie. Nie, nie chcę, boję się, nie będę się narażać, nie będę próbować być może, bo macie jakieś złe doświadczenia, bo może to są właśnie te doświadczenia z przeszłości i staracie się uniknąć jakichś nieciekawych konsekwencji. Być może właśnie jakichś poczynań, których dokonaliście wcześniej. Okej, co ma w sercu ta osoba? No jest tu lód. Słuchajcie, to jest królowa mieczy. Królowa mieczy to jest osoba bardzo chłodna, strategiczna, logiką myśląca, w sensie logiczna, <laughs> myśląca strategią. Jest to osoba zastanawiająca się, wyciągająca konsekwencje, bardzo zasadnicza. To jest często, mówi się na tą kartę królowa rozwódka. Także wieje tu chłodem po prostu. Ona wie, czego chce, do czego dąży, ma swoje zasady, stosuje się do swoich zasad, nie lubi, jeżeli ktoś się do nich nie stosuje. Ale tu jest taki wielki chłód. Bywa też trudna w obejściu, że tak powiem, ze względu na swoje zasady i taki pedantyzm. Także tu jest bardzo duży, duży chłód z tej strony. A u Was wszystko jest możliwe. U Was w sercu jest, wy byście chcieli, żeby wszystko się działo tak fajnie, żeby wszystko było możliwe, żeby wszystko rzeczywiście dało się naprawić. Że tu jest, widzicie, no świnie latają i tak dalej, że to jest młodość, to jest takie ciepłe, młode, też naiwne niekiedy uczucie, ale ta naiwność to jest taka ciepła, to jest radość, to jest szczęście, to jest jeszcze ta nauka, to jest cieszenie się, radość z nowej przygody, a zaproszenie też takie. Macie w sercu takie ciepło i szczęście i ufność też. Byście chcieli właśnie czegoś takiego, takiego spełnienia, takiej radości, a zderzacie się tu z zupełnym chłodem, takim lodem.
I być może chronicie się właśnie przed tym chłodem właśnie w tej czwórce buław, że nie dam, nie chcę, a macie w sercu właśnie tą radość, tą ciepło, to szczęście i nie chcecie właśnie jakby tego swojego serca zniweczyć, żeby ktoś was poranił, bo na samym dole pokazuje się trójka mieczy, także coś już tu było, ale zaraz do tego dojdziemy. Czego ta osoba chce? Wasza osoba chce? To jest wisielec, słuchajcie. Wisielec to jest karta zatrzymania. To jest spojrzenia inaczej, z innej perspektywy, przeanalizowania, popatrzenia, co będzie się działo, przeanalizowania, być może bycia takim cichym świadkiem sytuacji, tego, co się wydarza. I tu jest, widzicie, dwie karty, bo Królowa Mieczy to jest też takie wstrzymanie. Ona myśli, ona siedzi, analizuje, przemyśla sprawę w sercu i potrzebuje też tego czasu wasza osoba, wasz partner, partnerka na to przemyślenie, na być może zmianę perspektywy, na zmianę patrzenia. Chce wstrzymania, chce jakiegoś wstrzymania, ewidentnie takie zlodowacenie. A wy chcecie prawdy. Chcecie prawdy, jasności, równowagi. To jest sprawiedliwość. Chcecie mieć jasną wizję, wiedzieć, co robić. Chcecie stabilizacji. I być może dla niektórych to są sądy. To są rozstrzygnięcia spraw. Być może chcecie rozstrzygnąć jakąś sytuację i mieć to już za sobą. A tu jest jakieś wstrzymanie, ponieważ w sercu macie trójkę mieczy. Czego wy potrzebujecie? Potrzebujecie uleczenia. Wy chcecie mieć wyjaśnienie tej sytuacji, ponieważ chcecie uleczyć swoje serce, bo jest rozerwane, jest poranione i nie możecie tak dalej żyć. Być może partner dał wam trochę w kość, a może nawet nieźle i chcecie to uleczyć, tę sytuację, to zranione serce, bo coś was bardzo boli i trudno wam jest sobie z tym poradzić, trudno się uporać z tym. Natomiast partner chce stabilizacji. Król denarów to jest osoba pewna, stojąca twardo na ziemi, wiele przeszła, wiele się nauczyła, jest odważny, jest silny, zaradny i kochający piękno, kochający stabilizację, ale kochający też pieniądze, kochający też monety, kochający tu, bycie tu na ziemi z tymi wszystkimi dobrami materialnymi.
I czym to się kończy? Kończy się, to jest śmierć. Śmierć to nie jest śmierć rzeczywista, niekiedy, no, to, ale to akurat nie teraz, nie do tego, to bardzo rzadko się zdarza. To jest transformacja. To jest albo transformacja związku, aczkolwiek ja tu widzę kompletne odejście. Dla niektórych będzie to transformacja, zmiana, przemyślanie tu dla niektórych panów sytuacji i zmiana może swojego nastawienia, swojego podejścia, bo tu się pokazuje taki, co ma w głowie, to jest właśnie ten Lovelas, to jest rycerz kielichów, taki lekki, młody, jest szaleństwo, a tu już się pokazuje, słuchajcie, król denarów, zupełnie jakby przeskok. Także może jakaś zmiana emocjonalna zachodzi i jakieś dojrzewanie do tego króla denarów. Dlatego tu się pokazuje na końcu ta transformacja. Aczkolwiek wy, mimo że w sercu macie radość, szczęście i tą chęć, ale chcecie to dać chyba komuś innemu, wiecie? Bo tu jest odejście. Wy już w większości przypadków, bo to wiadomo nie jest dla wszystkich, zdecydowaliście o odejściu. O być może przeprowadzce, może jeżeli to są stałe związki formalne, to o załatwieniu sprawy w sądzie, tak, ponieważ jest tu ta królowa rozwódka i ta sprawiedliwość, więc może szukacie właśnie sprawiedliwości. I to serce chcecie otworzyć być może przed kim innym, a tu chcecie uleczenia tych ran z przeszłości, poradzenia sobie. Jest koniec. I dla niektórych będzie koniec związku, rozejście się definitywne, a nie, dla niektórych być może, to jest, podejrzewam, że jakiś procent będzie ta transformacja, ale to no tu jest ciężkie do uleczenia. Ja widzę, tu jest duże nastawienie na odejście, bardzo duże nastawienie na odejście. Słońce mi tu akurat <laughs> świeci i widzicie, robię wam cienie też. Co mamy w podstawie, słuchajcie? W tle jest, może zacznę tak, jakby ucieczka. To jest rycerz mieczy, to jest determinacja, energia, to jest szybkość działania, dążenie do celu. I tu jest szóstka mieczy dodatkowo, to jest podróż wewnętrzna, dla niektórych wewnętrzna zmiana, właśnie ta emocjonalna, może być dążenie do jakiejś emocjonalnej zmiany. Ale to jest może podróż gdzie indziej, wyprowadzka, przeprowadzka, odejście gdzieś, gdzie będzie lepiej, odejście od czegoś być może, co nas nie spełniało. I zobaczcie, jak to się tutaj składa. Tu biegnie do tego motoru, biegnie do celu. To jest bardzo szybka energia. Tu wsiada na tą łódź, odpływa dalej i dalszą drogę już pokonuje dyliżansem. Skojarzyło mi się to z <laughs> dyliżansem, z dziką prerią. Także Może wyjazd gdzieś, bo tu jest wyprowadzka, słuchajcie, jest też koniec. Także może być to rzeczywisty wyjazd gdzieś indziej. Rydwan jest również bardzo szybką energią, więc tu może coś się zadziać w bardzo szybkim tempie. Rydwan to jest też młoda energia, także musicie wiedzieć, czego właśnie nie wiecie, do czego dążycie i być świadomi swoich jakby ułomności, z tego, czego właśnie nie wiecie, żeby nie popełnić jakiegoś błędu. To jest też branie życia w swoje ręce. Tu jest dążenie do ideałów, bieg za tym, w co wierzę, ale to jest takie bardzo szybkie, zdeterminowane i czasami pójście po trupach, ale tu jest przemyślanie też. Przemyślanie, jest ten czas na statku, na tej łodzi, kiedy mogę sobie pomyśleć, zastanowić się i wyruszam w tą inną, dalszą podróż gdzieś indziej, a tu już pędzę, bo tu już wiem, czego ja chcę od życia, jak chcę żyć. Biorę sprawy w swoje ręce, biorę życie w swoje ręce, realizuję swoje plany, mam nad tym życiem kontrolę, odzyskuję być może niekiedy. To jest bardzo silna męska energia, bardzo też płodna, seksualna, także niektórzy mogą wyjeżdżać do kogoś, mogą też w podróży kogoś poznać, może być też romans jakiś. To są też zmiana pracy, szkolenia, wyjazdy, podróże służbowe mogą być. Także bardzo szybkie działania tutaj będą. Tu trochę spowolnienie na przemyślanie, ale tutaj dwie karty, które obrazują bardzo, bardzo szybkie działanie, bardzo szybkie odejście. Też tu jest też takie czmychanie, rozliczanie się, ale najpierw chyba chcecie mieć jasność sytuacji. Albo też może partner chcieć właśnie tak też czmychnąć, aczkolwiek to jest tak na dwoje babka wróżyła. Co jeszcze mam dla Was? A, mam dla Was kartę z wyroczni numer 2. I to Wam też przeczytam. Będzie tego trochę więcej. O, ja sobie tu położę. Ok. Proście o pomoc. Karta mówi: proście o pomoc. Czego naprawdę potrzebujesz? Bądź gotów przyjąć wsparcie. Dostępnego jest wiele wsparcia. Wystarczy poprosić o pomoc, a ją otrzymasz. Porzuć strach i dumę, ponieważ nie przynoszą ci korzyści, ani nie dają ci tego, czego potrzebujesz i czego pragniesz. Może czujesz się przytłoczony wyzwaniem. Poświęć chwilę na zastanowienie się, w czym potrzebujesz wsparcia. Ocena Twoich uczuć pozwoli Ci skutecznie przekazać to, czego chcesz. Proszenie o pomoc może wydawać się przerażające i możesz czuć się bezbronny. Jest wielu ludzi, którzy chcieliby być przy Tobie. Proszenie o pomoc nie jest poniżające. Siła pochodzi z umiejętności rozpoznania osobistych potrzeb. Uwolnij wszelkie uczucia związane z byciem ciężarem dla innych. Ludzie mimo wszystko lubią pomagać.
Lubią pomagać innym, a proszenie o pomoc jest naprawdę zdrowe i mądre. Poszerzaj swoją samoświadomość i ważne jest, aby wiedzieć, kiedy potrzebna jest dodatkowa pomoc. I słuchajcie, samoświadomość. Potrzebna jest tu pewność siebie, bo wy być może, to wy chcecie czmychnąć. Dla niektórych, nie mówię, że dla wszystkich, ponieważ wy chcielibyście tego rozliczenia, jasności, ale trochę być może boicie się tego zderzenia z tą rzeczywistością dla niektórych. Inni po prostu tu będą odchodzić, ale niektórzy potrzebują rozbudzić w sobie tą swoją samoświadomość, tą pewność siebie, która tutaj już ruszy, słuchajcie. Tu jakbyście ją odzyskali i tu jest ta determinacja, tu jest to pędzenie do swojego celu. Wiecie, czego chcecie i do czego dążycie. Jakiej przyszłości dla siebie chcecie, a po drodze może się jeszcze tutaj przy tym rydwanie ktoś pojawić, możecie kogoś jeszcze poznać. Też dla niektórych powiedzieć, to jest czytanie ogólne. Ale generalnie jest tu zakończenie, porzucenie. Trzeba porzucić wszystko, co stare, ażeby rozpocząć coś nowego. A żeby nowe życie, żeby transformować do nowego życia. Czyli mogą tu być stare jakieś schematy, stare układy, stare wierzenia, stare sposoby myślenia, coś, czego się nauczyliśmy wcześniej, ale teraz już się nie będzie spełniać, bo świat się zmienił, wy się zmieniliście i ważne jest, żebyście wzięli tą lekcję z przeszłości, żebyście odrzucili, bo tu jest karta śmierci, mówi odrzuć wszystko, co znałeś, co było stare, co było niedobre, co ci nie służyło. Będzie teraz inny sposób działania, inaczej będziecie myśleć. I karta właśnie tego żywokostu mówi o naprawianiu, o porzucaniu tej przeszłości, która nie służyła, o zmianie sposobu myślenia, żeby wziąć lekcję z tego, co było i już w nowy cykl, bo tu się zaczyna nowy cykl, także jedno się kończy, widzicie, śmierć mówi o zakończeniu czegoś i zacznie się teraz nowy cykl. I wy będziecie decydować, w którą stronę będziecie chcieli pójść. I ja myślę, że wy tu będziecie bardzo zdeterminowani w tych kartach, które są w tle, do realizowania siebie i swojego szczęścia, żeby uleczyć to serce, bo wiecie w sercu tak naprawdę, że wszystko jest możliwe, że możecie jeszcze komuś zaufać i z kimś być szczęśliwi, tylko musicie powziąć tę decyzję, a żeby ruszyć i wziąć te lejce w swoje ręce i zarządzać swoim życiem na swoich własnych zasadach. Żyć po prostu na swoich własnych zasadach. O tak.
Okej, kochani, to tyle, co mam dla Was. Przesyłam Wam moc gorącej energii. Słońce zaświeciło, więc zrobiło się pięknie, a jeszcze przed chwilą jechałam samochodem i było <laughs> tak szaro, buro i ponuro. Więc coś ciekawego się wydarzy, jakieś oświecenie, coś pięknego. Dostaniecie energii i wejdziecie w nowy cykl. Jeszcze raz Was pozdrawiam, przesyłam moc gorącej energii, buziaki i pa pa!